Jesteś facetem, wchodzisz do łazienki, masz takie o, jej włosy zatkały odpływ od prysznica. Ja lubię, jak kobieta ma takie długie, gęste włosy. I sobie ją wytłumaczył. Ona ma podobnie. O, doszedł mi na brzuch i wytarł penisa w kołdrę. Jak on szybko wychodzi, jaki jest odpowiedzialny. Rok później. Możesz, kurwa, te kudły wyciągnąć spod prysznica? Się kałuża w kiblu zrobiła teraz. To umyj w niej chuja, brudasie jebany. Jest rok czasu tylko. Słuchajcie, ja z moją żoną, my jesteśmy ze sobą tak od trzech do sześciu lat razem. Ponad dwa lata po ślubie i wydaje mi się, że to jest dobre małżeństwo. Wiecie, wchodziliśmy z doświadczeniem w małżeństwie. Ja miałem parę partnerek przed nią i ona miała paru frajerów jebanych przede mną. Słuchajcie, ludzie w okolicach swojej trzydziestki nie mają czasu, żeby się poznawać. Nie ma czasu. Kobietom się śpieszy w szczególności. Wiecie, zegar biologiczny tyka. Nie ma czasu.